Cześć wszystkim, Marek Strzelewicz, progressON. Na wstępie tego odcinka chciałbym Wam bardzo podziękować za miłe słowa i tak naprawdę komentarze na różnych social mediach na temat tego, w jaki sposób prowadzę ten kanał i że treści, które tu zamieszczam, są dla Was interesujące. Wielkie dzięki. Będzie tego więcej, mam nadzieję, że równie atrakcyjnie jak do tej pory. W dzisiejszym odcinku chciałem się skupić na błędnie przypisanych potencjałach jako zewnętrznym czynniku wpływającym na realizację bądź brak realizacji celu przez przedstawiciela. Pytania też dostaję od Was, czy to jest dobra droga, żeby tylko wytykać te błędy poza, nie brać od-, odpowiedzialności trochę na siebie. Obiecuję, że przyjdzie taki moment i troszkę też więcej opowiem na temat własnej odpowiedzialności tego, w jaki sposób realizować cele i jaki wpływ na to mamy my sami, nie tylko to, co się dzieje po prostu na zewnątrz. No ale wracając do tej treści, czyli tych zewnętrznych czynników i tego błędnego potencjału, błędnie przypisanego potencjału, yy, warto byłoby na wstępie trochę dla osób, bo takie mam też założenie, yy, które są spoza branży, a interesują się branżą farmaceutyczną, opowiadać w bardzo prosty sposób, na prostych przykładach, tak żeby była po prostu ta wiedza dostępna. No i oczywiście na początek warto byłoby powiedzieć, skąd się w ogóle biorą potencjały i w jaki sposób można je wyliczyć. Pierwszy, najważniejszy, to jest, bierzemy taką grupę, bierzemy daną aptekę i rozkładamy na czynniki pierwsze leki przeciwbólowe, no i jaki udział tak naprawdę rynkowy mamy w tej kategorii. No i zakładając, że jakiś udział nam uda się policzyć, mamy firmę zewnętrzną, która no w większości firm jest w stanie tą wiedzę mieć. Ona nie jest jawna na temat tego, jakie udziały mają inne firmy, ale ta firma nam jest w stanie udzielić, jaki my mamy udział w tym torcie. A tu już daje bardzo dużo. No i zakładając, że takie referencje jesteśmy w stanie sobie wyliczyć na danej grupie, no i oczywiście jest takie pewne zagrożenie, że no te referencje no z jednej kategorii nie zawsze przekładają się na drugą, ale o tym będzie trochę więcej w dalszej części odcinka. Druga grupa, jakby sposób, metodologia wyliczania, myślę tutaj o e, historycznym potencjale. No i niestety to jest ten wykorzystany, wykorzystywany kiedyś bardzo często, dzisiaj przez to narzędzie, jakim jest właśnie referencja, rzadziej i bardzo dobrze, bo ma bardzo dużo mankamentów. No to jest tak jakby brać pod uwagę przykład, mamy przedstawiciela, który no co roku realizuje plan, no i teraz co? No to jakby nie odnosimy się do tak naprawdę do potencjału rynkowego i go doceniamy, karamy tym, że za rok ma ten plan jeszcze większy, jeszcze większy i jeszcze większy. No niekoniecznie, tak nie powinno być. Albo z drugiej strony, no, zakładając, że nie wiem, mieliśmy jakieś rotacje na danym terenie i mamy całkiem mocny teren dla przedstawiciela, ale przez ostatni rok przedstawiciel, powiedzmy, nie wiem, przebywał dużo na zwolnieniu lekarskim, no albo w ogóle były wakaty. No i historycznie, można powiedzieć, z ostatniego roku sprzedaż bardzo spadła. I teraz od tej bazy mamy wyciągać jakiś plan. No też nie do końca, no bo ta realizacja byłaby bardzo łatwo do osiągnięcia. No jest trzeci. E, trzeci, który jest najbardziej ryzykownym sposobem, czyli ręczne sterowanie planami. No, no to jak już myślimy o ręcznym sterowaniu, to już jest naprawdę, robi się hardkorowo, no bo tak naprawdę dany menadżer, czy kierownik regionalny w tym przypadku, czy może krajowy, czy dyrektor sprzedaży, no sam decyduje z jakichś jemu tajemniczych powodów, ten teren, ten przedstawiciel powinien mieć taki plan, bądź jest to pewnego rodzaju hybryda, że wykorzystujemy trochę dane referencyjne, trochę dane historyczne, no i tutaj możemy zrobić dużo, dużo złego, ale o tym na pewno opowiem też w dalszej części tego odcinka. No dobrze, to w takim razie przejdźmy do błędnie przypisanych potencjałów. Zajmiemy się kilkoma głównymi powodami, że one są źle przypisane i pierwszym, którym warto rozpracować, to są, to jest kwalifikowanie klientów. Czyli tak naprawdę jaki klient znajduje się u Was w targecie. No jest pewne ryzyko, że jak będziemy po prostu przypisywać takiego klienta do danego przedstawiciela, to nie do końca robimy to odpowiednio. Czyli jest ryzyko takie, że twierdzimy, że to jest klient, który powinien być obsługiwany bardzo lokalnie przez przedstawiciela, a w wielu przypadkach może się okazać tak, że jest on zarządzany w innych firmach, w innych firmach farmaceutycznych, w dziale na przykład przedstawiciela czy tego specjalisty do spraw sieci lokalnych, gdzie docieramy do niego zupełnie z innymi narzędziami. I chociażby taki przedstawiciel chciałby bardzo rozwijać tego klienta, może mieć duże problemy z tym związane. Więc tak naprawdę istotne jest to, aby skutecznie przypisać tego klienta do danego opiekuna. Myślę tutaj o przedstawicielu, specjaliście, czy, czy mówimy tutaj o kamie. Jakby jedno z drugiego wynika i tutaj warto byłoby dołożyć tą tak zwaną segmentację. W większości firm wygląda to w ten sposób, że taką segmentację jako osoba zarządzająca działem sprzedaży posiada i to jest tak naprawdę do decyzji takiego menadżera, jak tych klientów dzielimy, z jakiego klucza. Wspominałem kiedyś w poprzednim odcinku związanym, na czym polega praca w ogóle przedstawiciela farmaceutycznego, jak podział ten jest strukturyzowany. I wiadomo, że no jest tak, że może się okazać, że tych klientów źle przypisujemy i nie jesteśmy w stanie do końca go dobrze obsłużyć tymi narzędziami, jakim dany opiekun tak naprawdę y, posiada. Jest jeszcze takie zagrożenie w tej, w tej segmentacji rynku. Pojawiają się niestety błędy, które trzeba ręcznie wychwycić i tego, do tego bardzo zachęcam. Najłatwiej takie błędy wychwycić osobie, która na tym terenie pracuje. W takiej segmentacji, jeżeli ona jest na nowo tworzona raz na jakiś czas, a zachęcam do tego, żeby to robić menadżerów, żeby to nie pracować na potencjałach i na segmentacji sprzed trzech, pięciu, już nie mówię o jakiej w dalszej perspektywie lat, ponieważ ten rynek jest bardzo dynamiczny i można tak naprawdę bardzo kogoś skrzywdzić albo też z drugiej strony za bardzo kogoś docenić. No bo wyobraźmy sobie, że taki klient, nie wiem, rozszerza swoją działalność, wykupywał w jakimś stopniu większą ilość aptek, może nie za bardzo w dobrym potencjałem, no i wtedy niby dołączamy ten potencjał do tego klienta, ale przez to, że to jest bardzo silny klient, momentalnie potrafi z tego terenu, gdzie jest apteka, wyciągnąć po prostu dużo większe sprzedaże, no i wtedy jeszcze jest ok, bo jakby korzysta na tym przedstawiciel, ale z drugiej strony może być taka sytuacja, że klient no jakby nie informuje, że sprzedaje jakieś apteki swoje, które ma w portfelu, no i przez jakiś czas topnieją te zamówienia na tą sieć, a przedstawiciel nie wie, o co chodzi, a tak naprawdę powinien mieć pomniejszony potencjał, ponieważ w tej segmentacji nastąpiła kluczowa zmiana. Kolejnym problemem, wyzwaniem, jaki możemy mieć podczas błędnie przypisanych potencjałów, jest na pewno raportowanie sprzedaży na jedną z aptek. Bywają takie sytuacje, że klient posiada pięć, siedem, dziesięć, dwadzieścia albo nawet pięćdziesiąt aptek i z jakiegoś powodu raportuje te sprzedaże tylko i wyłącznie na jedną aptekę. No i wtedy w tym momencie możemy bardzo nadmuchać potencjał tej apteki, co może spowodować, że dany teren będzie miał wyjątkowo wysoki potencjał, niekoniecznie realnie skrojony geograficznie.
Drugim problemem może być tak, że jeżeli dana grupa zakupowa, bo to jest kolejny punkt, czyli sprzedaż grup zakupowych, grupy zakupowe zrzeszają niezależnych, niezależną grupę podmiotów. Może się okazać tak, że sami przedstawiciele, kasowie czy kamowie, obsługując taką grupę, grupę zakupową, albo program partnerski, o tym też mogę więcej powiedzieć, raportują systemowo z jakichś powodów na jedną z aptek. Generalnie to powoduje, że sprzedaż mu się oczywiście zalicza i jakby nie ma z tym żadnego problemu, no ale wyobraźmy sobie taką sytuację, że my w firmie X raportujemy, jesteśmy liderami rynku w danej kategorii, no i będzie ta kategoria przeciwbólowa. No i bardzo mocno pompujemy w jedną aptekę, ponieważ K A M czy K A S, czy przedstawiciel, no raczej z tych wyższych stanowisk, raportuje wszystko, pompuje w tą jedną aptekę. To powoduje, że później inna firma Y, kupując dane na temat potencjału tej kategorii, otrzymuje informację, że ta apteka świetnie sprzedaje tą kategorię. To powoduje, że jakby plany, które są później przypisywane na ten teren przedstawiciela, czy kasa, czy kama, są mocno, mocno zawyżone. I to jest duży problem, o którym warto rozmawiać ze swoimi przełożonymi, aby upewnić się, że jakiś wyjątkowo duży potencjał, który jest przypisany do tej apteki, nie wziął się zupełnie z, z czapy, można tak naprawdę powiedzieć, bo to jest duże ryzyko i zagrożenie dla waszych realizacji planów. Szeroki portfel kategorii. Wspominałem o tym wcześniej. Jest takie ryzyko, że jeżeli mamy w swoim portfelu wszystkich produktów wiele kategorii, a to jest dosyć naturalne, a wykupujemy, większość firm tak naprawdę wykupuje dane potencjal, potencjałów na grupie jednej czy dwóch kategorii. Czy to będzie przeciwbólowa kategoria, czy to będzie beauty, czy to będzie kategoria gardło przysłowiowe, czy kategoria przeziębienie. No ale możemy mieć oprócz tych paru kluczowych driverów, najważniejszych produktów, które rzeczywiście generują największy obrót, nie wiem, kategorię związaną z problemami gastrycznymi. Może to nie jest jakiś duży brand, no ale coś takiego może się pojawić. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że yy, mamy aptekę, która na przykład ma, znajduje się w przychodni i mamy aptekę, która znajduje się w galerii. No i oczywiście w przychodni, jeżeli mamy, nie wiem, gastrologa, yy, to jest szansa, że rzeczywiście tamten potencjał jest wyższy niż w standardowej innej aptece i to kompletnie nie ma nic wspólnego z yy, potencjałem, który mamy wykupiony w postaci, nie wiem, kategorii gardło, czy kaszel, czy przeciwbólowej, czy yy, przeziębieniowej.
A z drugiej strony możemy mieć aptekę w galerii, która tak naprawdę no, może nie sprzedawać w ogóle tego typu produktów, preparatów czy leków, a może bardziej skupia się na, na właśnie produktach beauty i to też to jest takie ryzyko, że kategorię, mierzymy to kategorią przeciwbólową, ale, nie, ale mamy na przykład konkursy czy plany nałożone na kategorię gastryczną. Więc to jest takie ryzyko, które może też mieć miejsce. Apteki internetowe. Apteki internetowe też mogą nieźle zamieszać w potencjałach. Namieszać mogą chociażby dlatego, że jak wiemy, apteka może być zlokalizowana chociażby w Krakowie, internetowa, a pacjent może naprawdę zakupić w Olsztynie, w Szczecinie, w Rzeszowie, we Wrocławiu. I co to powoduje? Powoduje to to, że dana apteka internetowa najczęściej, zresztą nawet to jest zgodnie z prawem, przypisana do apteki stacjonarnej. Czyli te potencjały, które firma wykupuje, e, zawierają także apteki internetowe. E, I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy tą kategorię, której się trzymamy, na przykład kaszel. E, Bardzo dużo pacjentów z całego kraju, ponieważ ta apteka internetowa ma na przykład na dany syrop bardzo dobrą cenę, kupuje, kupuje bardzo dużo tego produktu, tej kategorii. I wyobraźmy sobie teraz taką sytuację, że inni przedstawiciele, którzy są na innych terenach, są zaopiekowani, w cudzysłowie, w ten sposób, że pacjenci wykupują te produkty, ale niestety nie kupują tego na terenie swoim. I przez to tak naprawdę potencjał jest bardzo nadmuchany, nadmuchany w aptece internetowej, bez gwarancji tak naprawdę, że za jakiś czas nadal ci sami pacjenci z tych terenów będą te produkty kupowali. Jeszcze kolejnym punktem, jakim warto byłoby się, nad którym warto byłoby się pochylić, to jest likwidacja apteki. To nie jest częsty problem, no ale rzeczywiście yy, zdarza się, że apteka się likwiduje. No bo wcześniej już mówiliśmy o tym, że ona migruje, czyli jakby zmienia właściciela i to jest dosyć częste zamykanie aptek. Jest, yy, ma miejsce, ale oczywiście nie aż tak często w dzisiejszych czasach. Yy, no i teraz co się dzieje z taką apteką? No apteka, o tym też wspominałem, yy, zamykana, yy, powoduje, że ten potencjał tej apteki no znika czy nie znika. No, miałem wcześniej taki krótki też film, inform-, film informacyjny, Że no nie do końca jakby to jest prawdą, że no pacjenci no nie umierają razem z apteką i warto mieć to też na uwadze, ale często my, ludzie terenu, z terenu, przedstawiciele, zarzucamy i tu trzeba bardzo uważać to, że apteka się zamknęła, plan wcale się nie zmniejszył, no ale rzeczywiście te, ci pacjenci zostają razem na tym terenie, tylko wybierają po prostu inną aptekę i tu jest jedno jedyne zagrożenie, że ten pacjent nie trafi do apteki, do której miał wcześniej chodzić, do tej zamkniętej, nie trafi do apteki, która jest w Twoim portfelu klientów. Czyli zakładając, że jesteś przedstawicielem, taki pacjent stwierdzi, dobra, no to ja nie mam tej apteki, bo miałem pod domem i to było dla mnie kluczowe, to idę do apteki obok, która jest najbliżej, a się okazuje, że to jest sieciowa apteka. I wtedy tak naprawdę ten potencjał idzie na marne. Na to też warto y, y, zwrócić uwagę. Na koniec, a propos tych błędnie przypisanych potencjałów, to jest to, aby domagać się albo przynajmniej rozmawiać na temat tego z, z przełożonymi, to jest to, aby dość często, o czym też wspominałem wcześniej, aktualizować bazę. No, no robić to w idealnym świecie, no byłoby to raz w roku i to byłoby gdzieś tam możliwe, bo to też pamiętajmy, że to nie jest takie proste wykupić taką bazę, to trzeba naprawdę przełożyć na system, na C R M i przeanalizować, nanieść zmiany, które też my jako podmiot ze względu na politykę uprawiamy. I to też trochę cierpliwości dla osób z terenu, to sam, gdzie miałem okazję pracować przy takich bazach, potencjałach, kosztuje to bardzo dużo czasu i energii, dlatego warto o tym pamiętać, warto o tym, ale na pewno warto, warto o tym rozmawiać. No to chyba wszystko, jeżeli chodzi o te błędnie przypisane potencjały. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Gorąco, gorąco zachęcam do tego, aby subskrybować mój kanał. Jestem młodym kanałem, kanałem dla Was, przygotowanym po to, aby osoby, które są jakby spoza branży, zainteresować, może zaszczepić chęć przyjścia do branży farmaceutycznej, która jest bardzo interesująca, a z drugiej strony dla osób, które są już w tej branży i szukają jakiejś inspiracji, pracują może jakby dłużej w jednej organizacji i chcą zobaczyć inne spojrzenie na ten biznes. Ja jako osoba pracująca dwadzieścia lat w tej branży, zarządzająca zespołami sprzedaży, będąca samym przedstawicielem, później awansując na różnych stanowiskach do krajowego kierownika sprzedaży, tą część, ten kanał również dla Was przygotowuję informacyjnie, nie skupiając się tylko na swojej działalności związanej z marką progressON. Oczywiście zachęcam także do kontaktu. Dostępna jest także informacja odnośnie mojej strony internetowej w w w kropka progressOn kropka p l. Pozostajemy w kontakcie, lajkujemy. Wszystkiego dobrego. Dzięki wielkiej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.